Project Zomboid to jeden z najbardziej rozbudowanych survivali na rynku. Szeroka gama dostępnych modyfikacji pozwala nam uczynić tę grę jeszcze lepszą, natomiast pytanie brzmi, które mody wybrać? W dzisiejszym materiale omówię niezbędne modyfikacje, które uczynią waszą grę w Project Zomboid jeszcze przyjemniejszą. Zanim zaczniemy, polecam zainstalować Mod Managera. Za jego pomocą zarządzanie zainstalowanymi modyfikacjami będzie łatwiejsze, a przy większej ilości modów jest to tak naprawdę must have. Menadżer oferuje nam m.in. filtrowanie modyfikacji, dodawanie ich do ulubionych, tworzenie paczek modów, a także szereg innych przydatnych funkcji. Przejdźmy teraz do sedna. Na pierwszy ogień idzie absolutna podstawa, czyli Common Sense. Mod dodaje szereg usprawnień, które teoretycznie powinny być dostępne w podstawowej grze. Dzięki niemu będziemy mogli chociażby otwierać wszystkie drzwi łomem, czyli również te garażowe czy samochodowe. Puszki otworzymy nie tylko otwieraczem, a także nożem lub śrubokrętem. Będziemy w stanie naprawić więcej przedmiotów, a szmaty i bandaże zdezynfekujemy wodą kolońską. To tylko kilka usprawnień dodawanych przez modyfikację, a pełną listę możecie znaleźć na stronie moda. W pierwszych godzinach rozgrywki zabijanie zombie może być bardzo ekscytujące, ale uwierzcie, że po zabiciu 3, 5 czy 10 tysięcy umarlaków powtarzająca się animacja ich śmierci może delikatnie się znudzić. Mod More Zombie Death Animations dodaje parę nowych animacji śmierci zombie, które nie zostały wykorzystane przez programistów Project Zomboid. Animacje wprowadzają dużo dynamizmu do walki i dzięki nim znowu będziecie mogli zabijać hordy zombie z czystą przyjemnością. Powiedzmy sobie szczerze, kto podczas walki z zombiakami ma czas na przeglądanie zaśmieconego ekwipunku w poszukiwaniu obecnie wyposażonych rzeczy? Equipment UI dodaje świetnie wyglądający interfejs inspirowany grą Escape from Tarkov. Dzięki niemu całe wyposażenie naszej postaci będzie bardzo przejrzyste, a my z łatwością będziemy mogli nim zarządzać. Omawiając ekwipunek, warto również wspomnieć o Better Sorting. Mod dodaje bardziej szczegółowe kategorie przedmiotów, w tym wiele nowych, pochodzących od najpopularniejszych modyfikacji. To pozwala nam łatwiej nawigować przedmioty i dla przykładu tak się prezentuje ekwipunek bez zainstalowanego moda, a tak z. Wyobraźcie sobie sytuację. Zajeżdżacie na stację benzynową, podjeżdżacie pod dystrybutor, wysiadacie zatankować i okazuje się, że nie wyświetla wam się opcja do zatankowania pojazdu. Czyżby nie było już prądu? Tak też się może zdarzyć, ale najprawdopodobniej podjechaliście od złej strony. Fuel Side Indicator dodaje malutką ikonę przy wskaźniku paliwa informującą, z której strony auta jest wlew. Jest to jeden z tych minimalistycznych modów, ale jakże użytecznych. Dwa kluczowe mody usprawniające korzystanie z map to Map Legend UI oraz Draw on the Map. Pierwszy z nich dodaje legendę, która pokazuje nam, jaki kolor odpowiada danemu budynkowi. Jak już uda wam się zapamiętać każdy kolor, legendę można wyłączyć. Liczba symboli do naniesienia na mapę jest dosyć ograniczona, dlatego druga modyfikacja dodaje nam możliwość rysowania własnych notatek.
Gracze Project Zomboid bardzo często wybierają cechę palacza. Czasami zdarzy się tak, że naszej postaci strasznie chce się palić, a nam akurat skończyły się zapałki czy zapalniczka. Modyfikacja I Don't Need a Lighter pozwala nam podpalać papierosy z różnych innych źródeł. Możemy to zrobić od kuchenki, od palącego się grilla, czy chociażby przy pomocy zapalniczki samochodowej. Kiedy wasza baza zostanie zaatakowana przez hordę zombie, a wam jakimś cudem uda się odeprzeć atak, pozostaje jeden problem. Masa gnijących ciał w domu. Gdy nie chce wam się znosić każdego ciała po kolei, wystarczy, że zainstalujecie Just Throw Them Out The Window i będziecie mogli wyrzucać zwłoki przez okno. W podstawowym Zomboidzie jedyną opcją na sprawdzenie stanu wyposażenia jest zajrzenie do ekwipunku i często może się zdarzyć tak, że broń rozpadnie nam się w samym środku walki. W takim wypadku z pomocą przychodzi Weapon Condition Indicator, który pokazuje obecny stan wyposażonej broni w postaci kolorowego paska wytrzymałości. Gdy nastąpi spadek wytrzymałości, nad postacią otrzymamy dodatkowo komunikat. Mało tego, będziemy w stanie widzieć stan magazynka naszej broni, a także poziom naładowania baterii. Broń palna to jednak nie tylko wytrzymałość i magazynek, a również dodatki. Modyfikacja Inspect Weapon dodaje nam specjalny interfejs, który umożliwia nam zarządzanie właśnie takimi dodatkami. Różne dodatki pasują do innych typów broni, dlatego po najechaniu na dany element pokazane mamy konkretne dodatki, które możemy zamontować. Oprócz tego nasza postać dostaje specjalną animację, która imituje sprawdzanie broni. Podczas plądrowania domostw czy innych budynków natknąć się można przykładowo na pojemnik leżący w szufladzie. W takim wypadku, aby zabrać zawartość pojemnika, musimy położyć go na ziemię. Nested Containers umożliwia sprawdzenie zawartości opakowania bez konieczności przerzucania go z szafy. Jest to nieoceniona oszczędność czasu. W grze mamy do dyspozycji dziesiątki książek czy kaset wideo z najróżniejszych dziedzin. Choć na początku może wam się wydawać, że jesteście w stanie zapamiętać, które rodzaje macie już u siebie w bazie, to zapewniam was, że nie jesteście. Known and Collected dodaje małe ikonki do interfejsu, które nas informują o egzemplarzach, których jeszcze nie zlutowaliśmy, o niepoznanych jeszcze przepisach czy umiejętnościach, o rozpoczętych, ale niedokończonych książkach, o książkach, których nie możemy jeszcze przestudiować, bo brakuje nam poziomu umiejętności, a także o mapach, których jeszcze nie sprawdziliśmy. Kiedy po ciężkiej walce twoja postać jest cała we krwi, a ty nie masz czasu się umyć, warto skorzystać z warunków pogodowych. Rainwash sprawi, że od teraz deszcz powoli będzie zmywał krew i brud z ciała, ubrań, ale także pojazdów czy broni. Miejcie jednak na uwadze, że taka kąpiel nie zmyje brudu w 100%. Nazwa większości kaset zapewniających rozwój umiejętności dokładnie nam mówi, czego możemy się nauczyć po obejrzeniu danego wideo. Niektóre jednak egzemplarze nie są aż tak klarownie nazwane, a modyfikacja Named Skill VHS Tapes uwzględnia nabywaną umiejętność przy każdej kasecie.
W Project Zomboid niestety nie wszystkie przedmioty mają swoje modele 3D, dlatego dla zwiększenia immersji polecam od siebie dwie modyfikacje. Jest to Visible Generators and Corpses, która dodaje modele generatorów i zwłok, a także Visible Holsters, która wprowadza widoczną kaburę postaci. Zastanawialiście się kiedyś, po co w domach stoją kanapy czy krzesła, skoro nie można na nich usiąść? True Actions Act pierwszy i drugi dodaje nam możliwość siedzenia na tych meblach, a także leżenia na łóżkach i tym podobnych. W warsztacie dostępne są jeszcze kolejne akty związane z animacjami tańca oraz rozmowy, ale to już bardziej jako dodatek. Fancy Handwork to zestaw animacji, dzięki którym nasza postać będzie bardziej żywa. Jest to chociażby wystawienie ręki do otworzenia drzwi zwykłych czy garażowych. Animacje akcji związanych z paskiem skrótów również zostały poprawione, a przy odpowiednim poziomie celowania nasza postać będzie miała taką pozycję podczas mierzenia z broni i trzymaniu dodatkowego narzędzia. Jeżeli denerwuje Was, kiedy za każdym razem, aby podnieść coś z ziemi, musicie nacisnąć prawy przycisk myszy i wybrać opcję z menu, to Grab and Drop będzie dla Was. Modyfikacja umożliwia szybkie podnoszenie i upuszczanie przenośnych przedmiotów za pomocą skrótu klawiszowego. Skrót możecie dowolnie dostosować w opcjach. W warsztacie Steam mamy dostęp do naprawdę setek świetnych modyfikacji, a te, które zostały dzisiaj omówione, są według mnie absolutną podstawą. Link do każdej prezentowanej modyfikacji umieściłem oczywiście w opisie filmu zgodnie z kolejnością. Koniecznie dajcie znać, jak podobało Wam się omówienie i czy chcielibyście więcej materiałów skupiających się na modach, bo uważam, że warsztat modyfikacji do Project Zomboid to czysta kopalnia złota. Trzymajcie się!